Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Wymiana ciekłego środka smarnego w skrzyni zręczna zmiana biegów jest operacja nieunikniona, ponieważ w procesie eksploatacji właściwości każdego środka smarnego pogarszają się. Przyspiesza to zużycie powierzchni tracych na częściach, powoduje przegrzanie węzła, a w zaniedbanych przypadkach prowadzi do trudnego właczenia prędkości. Jeśli właściciel samochodu postanowił samodzielnie przeprowadzić wymianę, natychmiast pojawia się pytanie, jaki olej wlać do ręcznej skrzyni biegów, w skrócie M K P P. Warto to zrozumieć i tym kierowcom, którzy korzystają z usług stacji benzynowych, aby nie popełnić błędu przy wyborze środka smarnego do skrzyni biegów. O roli oleju przekładniowego. Warunki pracy płynu smarującego w silniku i skrzyni biegów S A bardzo różne. W tym pierwszym musi on penetrować liczne drobne kanaliki i minimalizować siłę tarcia ślizgowego generowana przez kontakt między różnymi powierzchniami. W manualnej skrzyni biegów, gdzie moment obrotowy przenoszony jest z wału głównego na wał pomocniczy za pośrednictwem koł zębatych. O zębach skosnych siła tarcia działa inaczej. Gdy koła zębate walcowe zarzebiają się, w punkcie styku występują dwie siły, wysoki nacisk i tarcie wynikające z wzdłużnego przesunięcia względem siebie. Jeśli tarcie między powierzchniami nie zostanie zminimalizowane, metal szybko się przegrzeje i rozszerzy, powodując zmniejszenie luzów roboczych na zębach i zatarcie mechanizmu. Spowoduje to dalszy wzrost temperatury i uszkodzenie stykających się części. Aby mechanizm przekładni działał niezawodnie przez długi czas, olej do skrzyni biegów powinien spełniać następujące zadania: tworzenie stabilnego i trwałego filmu na części roboczej koł zębatych, usuwanie nadmiaru ciepła generowanego przez tarcie części, wypłukiwanie najmniejszych cząstek ze strefy styku zębów, zapewnienie działania łożysk tocznych, na których obracają się wały. Skutecznym rozwiązaniem powyższych problemów okazał się olej o wysokiej lepkości do stosowania w ręcznych skrzyniach biegów. Tworzy on stabilna warstwę smarująca wzmocniona specjalnymi dodatkami na bazie aktywnej siarki i cynku. W rezultacie minimalna żywotność smaru przekładniowego wyniosła trzydzieści tysięcy kilometrów dla samochodów V A Z w zagranicznych markach. Przebieg ten jest jeszcze dłuższy. Rodzaje smarów do skrzyń biegów. Przed wyborem oleju przekładniowego należy zrozumieć jego klasyfikację. Podobnie jak płyny do smarowania części silnika, oleje przekładniowe dziela się na trzy rodzaje w zależności od metody produkcji. Najtańsze. Kompozycje mineralne otrzymywane z ropy naftowej w technologii K R A K I N G U, sztucznie syntetyzowane środki smarne, syntetyczne, smary Półsyntetyczne, produkt częściowej syntezy. Oleje syntetyczne wygrywają we wszystkich wskaźnikach operacyjnych, ale S A znacznie droższe niż oleje mineralne. Kompozycje półsyntetyczne stanowią kompromis zarówno pod względem kosztów, jak i właściwości użytkowych. Zdecydowana większość kierowców w Federacji Rosyjskiej używa w swoich samochodach dwa rodzajów olejów, mineralnych i półsyntetycznych. Niedozwolone jest mieszanie ich ze sobą. Środki smarne do skrzyń biegów S A również podzielone na klasy według dwóch międzynarodowych systemów S A E i A P I. W pierwszym przypadku klasyfikowana jest lepkość oleju i jego przydatność w różnych reżimach temperaturowych, materiał z oznaczeniem siedemdziesiąt pięć zachowuje swoje właściwości do temperatur czterdzieści symbol stopnia C. Litera W oznacza, że olej jest zimowy, przetłumaczone z angielskiego słowa winter. To samo z oznaczeniem osiemdziesiąt W, D O, dwadzieścia sześć symbol stopnia C. To samo z oznaczeniem osiemdziesiąt pięć W, D O, dwanaście symbol stopnia C. Letnie typy smarów przekładniowych S A oznaczone numerami bez indeksu literowego w dziewięćdziesiąt, sto czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt. W systemie A P I środki smarne S A klasyfikowane według zawartości dodatków przeciwzatarciowych. Całkowita liczba klas wynosi sześć, ale tylko trzy z nich S A faktycznie używane, G L jeden jest przypisany do oleju, który nie ma dodatków przeciwzatarciowych i jest wlewany do mechanizmów o niskim obciążeniu, smar G L cztery, który zawiera optymalny zestaw dodatków, jest stosowany w ręcznych skrzyniach biegów. G L pięć to smar o wysokiej zawartości aktywnych dodatków, odporny na zużycie i ścieranie mechanizmów, jest stosowany w mocno obciążonych skrzyniach biegów i przekładniach. Klasyfikacja A P I dotyczy tylko skrzyń mechanicznych, dla przekładni automatycznych istnieje osobna gradacja. Wskazówki dotyczące wyboru. Decydując się na samodzielną wymianę środka smarnego i wybór najlepszego oleju, pierwsza rzeczą, która należy zrobić, jest zajrzenie do instrukcji obsługi pojazdu. Wyraźnie określa ona klasę lepkości i rodzaj użytego materiału, a w niektórych przypadkach nawet producenta. Jeśli będziesz postępować zgodnie z instrukcjami, nie popełnisz błędu. Jeśli z jakiegoś powodu brakuje dokumentacji samochodu lub jeśli chcesz użyć innego rodzaju smaru, zapoznaj się z poniższymi zaleceniami. Do manualnych skrzyń biegów samochodów eksploatowanych na terytorium Federacji Rosyjskiej najlepiej stosować olej całoroczny o oznaczeniu zgodnym z S A E siedemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt lub osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć. Ponieważ wymiana jest wykonywana nie częściej niż raz na trzydzieści tysięcy kilometrów, nie jest wskazane przyjmowanie smaru letniego lub czysto zimowego, jest mało prawdopodobne, aby jeździć tak dużo w sezonie.
Zgodnie z klasyfikacja A P I do mechanicznej skrzyni biegów nowoczesnego samochodu lepiej jest wlać olej G L cztery, a w trudnych warunkach pracy G L pięć. W takich warunkach oznacza to jazdę z dużą prędkością, po złych drogach lub ciągły transport ładunków. Dozwolone jest wlewanie smaru przeznaczonego do automatycznej skrzyni biegów, tylko jeśli odpowiada on klasie lepkości. Jednak taki zakup będzie droższy, ponieważ na oleje do automatycznej skrzyni biegów nakładane są specjalne wymagania. Do smarowania skrzyń biegów klasycznych modeli Żyguli doskonale nadaje się rodzimy olej T A T siedemnaście. Swego czasu słynny rosyjski producent AwtoVAZ zalecał wlewanie smaru silnikowego do skrzyń mechanicznych samochodów z napędem na przednie koła V A Z dwa tysiące sto osiem i dwa tysiące sto dziewięć, co niektórzy kierowcy robią do dziś. Powodem tego zalecenia jest brak na rynku olejów o odpowiedniej lepkości. Przekładni T A T siedemnaście i nie można włać do tych skrzyń i nie było innych opcji. Obecnie sytuacja się zmieniła, więc do samochodów V A Z z napędem na przednie koła lepiej wybrać olej przekładniowy S A osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć i A P I G L cztery. Jeśli nie wiesz, jaki rodzaj smaru jest wlewany do skrzyni biegów, to przed wymianą należy go dobrze podgrzać, spuścić odpady, a następnie przepłukać specjalna kompozycja. Mieszanie smarów nie powinno być dozwolone, ponieważ wpłynie to na żywotność skrzyni biegów.